Cześć, mistrzowie, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Karolek dziewięćdziesiąt pięć. Jesteśmy dzisiaj w odcinku takim dość e, nietypowym, mam nadzieję, że wam się spodoba, także łapeczka w górę musi zostać zostawiona. Dlaczego? Dlatego, że to jest wasz odcinek, to jest wasz odcinek, w którym prosiłem was na Facebooku o to, żebyście dodawali memy z rozpuszczonymi włosami e, z Karolkiem. Tego jest naprawdę dużo, jest tego tyle, że będzie się to naprawdę, wydaje mi się, świetnie oglądało. Mają w ogóle te zdjęcia po tyle polubień, że ja nie wiem, co wy robicie przez ostatnie dni. Mam dziwne wrażenie, że wy jedyne co robicie, to dodajecie memy i polubowywujecie posty, które sami sobie wrzucicie. Mam nadzieję, że nie polubowywujecie sobie sami swoich postów. <coughs> Szczerze mówiąc, mi się zdarza, prawda, na przykład czasami polubię sobie swój własny film, a to dlatego, żeby dotarł do większej... Co ja <laughs> mam z tym kaszlem, panie? Także dzisiaj jesteśmy na moim Facebooku, Karolek w rozpuszczonych włosach, historia prawdziwa. Tu pod zdjęciem w rozpuszczonych włosach wrzucajcie wszystkie memy, jakie zrobiliście, najlepsze do odcinka lecą, a niektóre są naprawdę genialne, bo już widziałem je wcześniej, na przykład między innymi na grupie, także jedziemy. Memy pierwszy! Jaki kraj taka Conchita? Słuchajcie, no porównanie jakieś tam, prawda, się znajduje. Dobrze, że napisałeś nie moje, mimo wszystko nieważne jest, jaki to jest autor, chociaż mimo wszystko ktoś ten mem już gdzieś tam stworzył, także fajnie, że przynajmniej jesteście uczciwi w tym względzie i, i gdzieś tam tak do tego podchodzicie. W każdym razie, jaki kraj, taka Conchita, e, <laughs> no podobieństwo jakieś tam jest, może jeszcze chciałbym minimalną przeróbkę z tym, że mam pomalowane oczy, tutaj by się to jakoś lepiej sprawdziło. Dobra, dalej. Memów jest, uwierzcie mi, naprawdę dużo. Hej mamo, zrobisz mi kucyki. sześć tysięcy pięćset polubień. Skoro wam się podobają takie rzeczy, ja wiedziałem, że zrobienie tych wszystkich min na odcinku, e, które mają posłużyć wam jako coś, nie wiem, przygotowawcze e, do memów, no będzie błędem i już widzę, to skrzętnie wykorzystujecie, także gdzieś tam tutaj, e, no to się zgadza. Hej mamo, zrobisz mi kucyki. Jaki ja mam pysk, Boże! Tutaj cztery tysiące trzysta polubień. Everybody motherfucker bawi się w Michała Szpaka. <laughs> No wiecie co, no żeby takie... Takie, ale nie, rymowanki mi się podobają. Rymowanki są naprawdę spoko. E, tak jak gdzieś tam stosujemy to sobie w śmiesznych filmikach w internecie, tak tutaj również, no gdzieś nawiązanie do, do Michała Szpaka. Faktycznie rozpuszczone włosy, ja jestem może troszeczkę... Kto do mnie pisze teraz? Minimalnie bardziej zarośnięty, ale to nieważne. Rymowanka spoko, cztery tysiące, a polubię, co mi tam, prawda? <laughs> Okej. A i właśnie, wrócę jeszcze do tych dwóch poprzednich i też je polubię, żebyście wiedzieli, że je wiedziałem i odcinek już został z tego nagrany. Dobra, kolejny. Szwarcko. <laughs> dwa i pół tysiąca, prawie dwa tysiące sześćset polubień. <laughs> No dobra, czyli nawiązanie do tego, nie wiem, Schwarzkopf kojarzy mi się z... <laughs> Co ja mam z tym kaszleniem, kur... Schwarzkopf kojarzy się z pielęgnacją włosów, więc, więc jest spoko. No i przy okazji autorskiej Kasia Pełech, tak? Kasiu Pełech, oczywiście polubię to, e, spoko. No wygrało, zdecydowanie. Tutaj wygryw ktoś napisał, jest wygryw, nawet bardzo. Czy ja nie mógłbym grać w reklamie Schwarzkopfa? Odpowiedzcie sobie sami oglądając tego mema. Gdy Jezusowi nudzi się siedzenie w niebie i postanawia zacząć nagrywać na YouTubie. E, e, e. Żarty religijne nie w ten sposób. Można oczywiście pożartować, ale nie no, jest okej. To chyba raczej nie było obraźliwe, po prostu, no wiem, że macie taki humor, ktoś napisał zjebane. Z kropką. O nie. Zjebane. Napisała Milena Kijewska lat cztery i pół! Facebook jest od pięciu! Już czuję ten wi- <laughs> I już czuję ten wiatr we włosach. Tytani! Na propsie wygrało. Poczytajmy jeszcze komentarze, coś tam. Order Kajetana P za idealne wycięcie głowy. Ja pierdolę, jaki wy macie czasami czarny humor. Ja po prostu tego nie pojmuję! Jest DiCaprio, zobaczcie, jak delikatnie tutaj złapał mnie pod bioderko, a ja lecę w rozpuszczonych włosach. No mogłeś troszeczkę, ktoś kto dodał tego posta, Natalia Nowak, mogłaś, oczywiście polubię, to mogłaś to troszeczkę lepiej wyciąć, ale akceptowalny, dwa tysiące osób to polubiło, spoczko. Jakby im jeszcze poprosił Asiutkę, żeby mnie gdzieś tam wymalowała, prawda, założyła mi jakieś futro, musiałbym sobie jeszcze, nie wiem, ten, usta w kubku tak wessać, żeby one się powiększyły, to może coś by z tego było. Oto Karolek szczęścia. Zlajkuj go w ciągu pięciu sekund, albo już nigdy <laughs> nie, nie ubije ci kotleta. No i to jest właśnie to. Słuchajcie, jeżeli będę dodawał jakieś zdjęcia na Facebooka, uznacie, że ono jest fajne, jakieś do przerobienia, śmiało możecie robić z tego memy. Więc nie wiem, co tydzień albo co dwa tygodnie chciałbym, żeby pojawiał się taki odcinek mniej więcej z waszej takiej pracy, z waszej twórczości. Będziemy oglądać wszystkie memy, które przygotowaliście gdzieś tam, no jako mistrzowie na kanał mistrza. No i polubię Karolka, no bo co, w pięciu sekund, to troszkę dłużej minęło, ale... Zaraz, ja jestem Karolkiem, sam sobie k***a, mogę ubić kotleta. Steve Aoki, znany amerykański D J i producent muzyczny. <laughs> Wow! Wow! Wygryw! Tu mamy wygryw. No kurwa, jak Steve Aoki, bez kitu, ja pierdolę. Jestem Steve'em Aokim polskiego YouTube'a. Jak to się stało? Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że przez kilka minut zastanawiałem się, co na tym obrazku jest nie tak. No właśnie, ja też musiałem wszystkie zdjęcia przejrzeć. Ej, bez kitu, no Steve Aoki polskiego YouTube'a. Mamy to! Jak to jest być tym znanym i sławnym D J-em? Elegancko, moi drodzy, tutaj like obowiązkowy leci. Wow, dobre. Dalej, tutaj... <laughs> Modelka Karolek na wybieg. Tutaj dobrze wycięte, także spoko się sprawdzam. Z takim ryjem nie wiem, czy przyjęliby mnie na wybieg, ale spoczko, jak najbardziej. Lubię, dzięki Piotrek za, za stworzenie czegoś takiego. Mega propsy ode mnie, mistrzowski łokieć. E, no, ja strasznie doceniam waszą pracę, także jeżeli robicie coś takiego i oczywiście to jest w dobrej, e, zachowanej kulturze, to jak najbardziej jestem za. Łokieć ode mnie, jedziemy dalej. Kiedy ona pyta, gdzie jest jej prostownica? Nie chuja, nie wiem gdzie, daj mi spokój, oczywiście lajczek zostanie e, zostawiony, nie wiem. No w sumie tak, no tak jak mówiłem, do tego odcinka wyjątkowo, wyjątkowo naprawdę wyprostowałem włosy, żebyście też mieli typowo jakiś popis, <laughs> ale żeby zrobić ze mnie kurwa Steve'a Aokiego, Steve'a Aoki polskiego YouTube'a, Karolek, dzień dobry. Eurovision bitch. <laughs> Eurovision bitch. <laughs> No dobra, nawet pasuje. Nie wiem, kto to do końca miał być, chyba Michał Szpak. Ale z taką mordą ja bym nie wygrał Eurowizji, ja bym nie wygrał Eurowizji, wydaje mi się, że tutaj lajka to by sama Edyta Górniak zostawiła, to nie ja byłam Ewą, a to nie ja byłem Michałem Szpakiem. Ale tutaj Kajko, co taki zdziwiony hop, co się dzieje? Nigdy nie widziałeś Karolka w rozpuszczonych... Mało kto widział, słuchajcie, moi drodzy, bardzo mało kto widział mnie w rozpuszczonych włosach. Na pewno był to mój tata, moja mama, e, moja siostra, na pewno Asiutka, mia, <laughs> nie, nie raz widziała mnie w rozpuszczonych włosach, bo ona, nie tak jakby ona brała mi za gumkę, ściągała i mówiła: Karol, Tarzanie mój, Skacz na główkę na lianę. Dobra, kobieta z brodą V dwa. No może być, no kappa, a co zrobisz, no. Jakie L S D? Jednorożcu, jestem czysty. <laughs> Okej, no takie troszkę w waszym, w waszym klimacie takie żarciczki troszeczkę gimbazjańsko-stylowe bym powiedział, ale spoczko. Mnie nie, nie zawsze takie rzeczy bawią, może dlatego, że już troszeczkę wyrosłem. Ja słuchajcie, mam już dwadzieścia jeden lat, nie chcę sobie koloryzować, że mam dwadzieścia, dziewiętnaście, już jestem pełnoletnią osobą i mimo wszystko, no, czasem robię z siebie debila na YouTubie, ale pamiętajcie, że to jest tylko YouTube. Co na YouTubie, to na YouTubie, a na żywca można ze mną porozmawiać, przybić piątkę, przybić łokcia, zamknąć ryj też swoją drogą. Jezus nie, Karol. <laughs> Okej, to też polubię. Jezus nie, Karolek, okej, no to się no zgadza, no to jest, jestem, jestem ja. Właśnie wiedziałem, żeby tych naprawdę, że te miny, które zrobię, te pięć min będzie tak sromotnie wykorzystywane do różnorakich memów ze mną, że ach, no co zrobisz, no. Może to jej urok, może to Maybelline. <laughs> Okej, a tutaj jedu. Czemu takie rozmazane to zdjęcie? A może dlatego, że powiększone troszeczkę albo było robione gdzieś tam z telefonu. No nic, też oczywiście polubię, jedziemy dalej. Kiedy nie wiesz, co zrobić ze swoimi włosami. <laughs> No takie no w sumie prawdziwe, bo wtedy na odcinku nie wiedziałem do końca, co mam z nimi zrobić, jak je ułożyć, gdzie je przytarmosić, żeby było spoko. Oczywiście lubię, to jedziemy dalej. Kiedy szmata ma taką samą bluzę jak ty. <laughs> O kurde, i tak patrzę na mnie. Ściągaj to, mała k***o, tylko ja mogę mieć taką bluzę. Fryzjerka źle obcięła mi włosy, ale ja starannie obciąłem <laughs> jej głowę. <laughs> To takie żarty w stylu e, tego klarnecisty, nie pamiętam jak on do końca się nazywał, w każdym razie to jest moja ulubiona postać memów. Nie ten Brian, co ten rudy, co się z niego śmieją, tylko klarnecista. Na przykład matka odcięła mi internet, ja jej odciąłem dopływ tlenu do płuc. To jest kozackie, także tutaj no tak w stylu klarnecisty troszkę zrobione. Lubię ten humor, podoba mi się, strasznie taki czarny. Dobra, tutaj mamy, to nie są do końca piersi, tylko takie skrzywienie w największym palcu, a tym fakerowskim. Aha, czyli ja się cieszę, że to piersi, na przykład piersi mojej kobiety, już bym chciał je przytulić. A tu ni chuja, k***a, to jest stopa w brudnej skarpecie i mówię sobie, dobra, wychodzę. Dobra, tutaj mamy coś. I'm fabulous! Arek, no tak w stylu PewDiePie'owym, nawet policzki mi zrobiłeś na różowo. Ja mam nadzieję, że to jest twoje autorskie, bo nie każdy facet myśli o tym, żeby zrobić z innego faceta księżniczkę, prawda? Prawda, Arku? Mam nadzieję, że się nie mylę i że to twoje autorskie. Bo jeśli twoje autorskie, to jesteś pozytywną, zdystansowaną osobą. Dobra, tutaj mamy coś, L'Oreal. Ja bym się nie nadawał na reklamę farb do włosów, wydaje mi się, że tak, tutaj <laughs> haha, leżę. Standardowo polubię i jademy dalej, bo no tych memów jest naprawdę dużo. Jeżeli chcielibyście jeszcze jakieś odcinki z tego, to też swoją drogą zostawcie łapeczkę i dajcie znać, bo to nagramy, bo tych memów jest dużo. Ja naprawdę nie przejrzę wszystkich w jeden odcinek, a chciałbym mniej więcej wszystkie przejrzeć. Miej długie włosy, mówili. Będzie fajnie, mówili. Aha, po prostu, że... <laughs> A, rozumiem, dobra, bo ja czasem łapię za późno, za późno łapię żarty czasami, zresztą jak moja mama, opowiadam żart, a moja mama mówi, wiecie, na przykład kończę żarty i ja... No i wychodzi z pokoju, a za cztery minuty ja już siedzę, już zapomniałem, w ogóle zapomniałem, co jadłem dwie minuty temu, zapomniałem, że opowiadałem jakiś żart w pokoju w tle słyszę.
Dobre, synuś! Ale to było dobre! No co się tak patrzysz? <laughs> Dobra. No patrzę, no patrzę, bo co, nie mogę? Get the London look, bitches! Okej, a tutaj zdjęcie. E, takie samo zdjęcie, czyli było ukradzione od kogoś. No ja nie wiem, czy to jest do końca autorski pomysł, bo zdjęcie można było sobie samemu z miniaturki zrobić. Przepraszam. Oczko, ale faza tu mamy. Hej, Mariola! Patrz, jakie zajebiste mam kucyki, Mariolka! Mar to chyba chodzi o to, tego, o Kryspina z kabaretu, nie? Bo to ona się Mariolka nazywa. <laughs> Ej, te wariatki Kryspin. Dobra, to jeszcze ze dwa sobie zobaczymy. Wszędzie ci paparazzi, ja to, to jest największy problem, nie? Powiecie, youtuberzy, ja nie uważam się za jakąś, nie wiem, mega gwiazdę, w ogóle nie uważam się za gwiazdę. Tworzę filmy na YouTubie, sprawia mi to przyjemność, a takich swoistych YouTube'owych paparazzi nazwałbym was, widzów, dlatego, że jak mnie widzicie gdzieś, to zaraz walicie zdjęcia, zamiast przyjść, kulturalnie porozmawiać. Ja nie jestem osobą szukającą atencji. Jeżeli wychodzę gdzieś na spacer z dziewczyną, często niestety odmawiam zdjęć. Zdarza się tak, że po prostu mówię, wybacz, jestem na, jestem z dziewczyną, odpoczywam, to nie jest żaden meetup. Chodzi mi o to, że jeżeli pójdę sobie do zoo, to chciałbym pooglądać zwierzęta, skoro idę do zoo, a nie chcę oglądać was stojących z kamerami. Nie róbcie po prostu tak. Jeżeli jacyś youtuberzy to akceptują, no to jak najbardziej, nie mam do tego żadnych zastrzeżeń. Natomiast u mnie, ja nie jestem osobą atencyjną. Mi jest po prostu wygodnie z tym, co robię tutaj, gdzie jestem, że mogę dla was robić filmy, że się jakoś integrujemy. Od tego są meetupy, od tego są Stars for Fansy, jakieś różne wyjazdy, spotkania z widzami, także wtedy jak najbardziej. Dobra, ostatnie! Kiedy układasz włosy dwie godziny i mówisz jebać to. <laughs> No to, to się zgadza. Nigdy nie miałem jakiegoś problemu z układaniem włosów. Ja bardzo mało czasu spędzam e, w łazience, chyba że przyciśnie mnie ostry sedesikowy kibelek sranie. To nie ja! To moja szauma! <laughs> Aha, bo tutaj jestem na odcinku z, z jakiś, po prostu to jest jakiś inny odcinek, a tutaj oczywiście ja w rozpuszczonych włosach. No dobra. Moi drodzy, bardzo wam serdecznie dziękuję, tyle. Moje miszczaki serdeczne, bardzo serdecznie wam dziękuję za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobał, że chcielibyście więcej tego typu odcinków na kanale. Jeżeli tak, zostawcie mistrzowską łapeczkę i dajcie znać w komentarzu, czy odcinek się podobał. Ja oczywiście musiałem nagrać ten odcinek, bo strasznie doceniam, doceniam waszą e, pracę, doceniam wszystko, co robicie gdzieś tam w moją osobę i jeszcze jeśli to zahacza o taką totalną kulturkę, jeśli to jest zrobione w sposób kulturalny, tak jak i ja wrzucam filmy dla was, nie obrażam żadnych osób przy tym. Jeżeli już w jakiś sposób obrażam, to oczywiście żartobliwie. Ja nie mam absolutnie nic do nikogo, do żadnego mistrza, do żadnego widza. Jesteście dla mnie naprawdę czymś, czymś wartościowym. To, że od czasu do czasu wrzucę na kanał, nie wiem, jakąś tam reklamę jakiejś gry, czy, czy czegokolwiek innego, już na niektórych rzeczach się nauczyłem, także spokojnie wiem, czego nie robić. Też jestem tylko człowiekiem, także wydaje mi się, że mimo trzech, czterech filmów w tygodniu, które wrzucam, jak raz na pół roku, czy raz na trzy, cztery miesiące pojawi się jakaś reklama, to nie odbierzecie tego źle i będziecie ze mną dalej. To tyle, moi drodzy. O czego ja od was oczekuję? Żebyście byli dalej ze mną. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za ten milion, to naprawdę wiele dla mnie znaczy. Milion pojedynczych kliknięć w przycisk subskrybuj, coś naprawdę pięknego. Tyle, łokieć, mistrzowski łokieć ode mnie. Do zobaczenia w kolejnych odcineczkach na moim kanale. Na razie, mistrze. Puu! Jakość tej kamery jest perpetuum mobile, Karol Kile. Łokieć, puu!
Jeżeli ten mistrzowski odcinek spodobał ci się.
Lat cztery i pół! Facebook jest od pięciu!